No witam wszystkich. Dawno mnie tutaj nie było, ale miałem sporo na głowie, miałem przeprowadzkę i zaraz po przeprowadzce weszło mi bardzo dużo pracy, a jak wiecie lub nie wiecie, jestem programistą i po prostu miałem tyle pracy, że nie miałem się kiedy po tyłku podrapać, ale już powoli zaczynam odkopywać się ze wszystkich moich obowiązków, więc dzisiaj mamy switch Netgear, jest to switch G S sto osiem P E, cztery porty P O E, switch ośmioportowy, jest na czterdzieści osiem woltów. I zobaczcie, nie ma numeru seryjnego, został odcięty, czyli co to oznacza? Oznacza to, że sprzęt ten został przeznaczony do utylizacji, a jakimś cudem trafił w moje ręce. Nie wnikam, nie wiem, ja mam go tylko naprawić. No zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Jako że nie mam akurat przy sobie takiej wtyczki, rozbierzemy tego switcha i podlutujemy się kablami, podłączymy czterdzieści osiem woltów z zasilacza laboratoryjnego i zobaczymy, czy faktycznie nie działa i co jest uszkodzone. Może od razu na pierwszy rzut oka będzie widać. Tak to wygląda. Widzimy procesor, widzimy układ D C to D C, który zamienia czterdzieści osiem woltów tutaj najprawdopodobniej na dwanaście woltów. I tutaj widzimy pierwsza przetwornica D C do D C dwanaście woltów na trzy i trzy dziesiąte wolta i druga przetwornica na jeden i osiem. Tak zakładam, tak strzelam. E, tutaj mamy pamięć flash. Tutaj mamy, z tego co widzę, jest to jakiś mały EPROM. Pewnie mm, ten Broadcom zasysa sobie konfigurację z tego EPROMu. No i to właściwie tyle. Wyjmijmy całą płytę główną i zobaczmy, czy po podaniu czterdziestu ośmiu woltów faktycznie ten switch nie będzie działał. Ok, jak widzicie, już mamy wszystko podłączone, krokodylki podłączone. Zasilacz ustawiłem na czterdzieści osiem woltów, limit prądowy to trzysta miliamperów i robię on. W tym momencie pobór prądu to zero i sześć dziesiątych wata, dziesięć miliamperów z czterdziestu ośmiu woltów, ale zobaczcie, nie mamy żadnych diod, nic nam się tutaj nie świeci, nie mamy zasilania, także najprawdopodobniej przetwornica tutaj nie startuje. Zmierzmy sobie przy okazji może napięcia. czterdzieści osiem woltów, tu w porządku, tu w porządku.
Tu w porządku, dobra, zobaczmy, jak wygląda wyjście. No i zobaczcie. Mamy całe nic, zero. Ewentualnie mamy zwarcie na dwunastu woltach, co jest bardzo, bardzo prawdopodobne. No a sprawdźmy. Odłączę teraz krokodylki. Sprawdźmy oporność na kondensatorach. Nie, zobaczcie. Nie mamy zwarcia na dwunastu woltach. Sprawdzamy dalej. sto sześćdziesiąt ohmów, nie jest źle. osiem kilo ohmów, nie jest źle. Tutaj ok. jeden i dwa kilo ohma. Wydaje się wszystko być w porządku. Dobra, to może pójdźmy na mikroskop, może są tu jakieś uszkodzenia widoczne. No dobra, teraz spoglądam na sterownik P O E i zobaczcie, na pierwszy rzut oka to wszystko wygląda dobrze, ale po powiększeniu mamy jakieś takie dziwne skazy. Zobaczcie, widzicie to? Ten układ scalony jest uszkodzony. Tędy uciekł magiczny dym. Nie wiem, czy to będzie widać na mikroskopie, pod kamerą mikroskopu, ale on jest lekko wybrzuszony w tym punkcie. No niestety nie widać. Ale mamy, zobaczcie, mamy również drugi problem chyba tutaj. To jest to samo. Chociaż nie, to jest część litery M. Odprysk z lasera, czyli tutaj jest wszystko ok. A to, to wygląda na to, że to jest część litery O, także tutaj jest wszystko w porządku, ale to jest na pewno uszkodzenie. Na sto procent tędy uciekł dym. Dobra, więc co, na początku odlutujmy sobie ten układ. Zobaczymy, czy coś się zmieni. Szczerze mówiąc wątpię, bo linia czterdzieści osiem woltów przez cały czas była sprawna. W porządku, układ odlutowany. Jeżeli układy scalone od P O E są uszkodzone, to warto jest przejrzeć te wszystkie diody oraz wszystkie rezystory, wszystkie bezpieczniki, czy tutaj nic się nie uszkodziło, bo czasami tak jest, że one się uszkadzają również. Te cztery diody w porządku. Tu powinno być przejście na każdym z tych bezpieczników. Tutaj też wszystko w porządku. Jeszcze z ciekawości sprawdźmy tą diodę tutaj. dwa i cztery dziesiąte w porządku. To jest pewnie jakiś Schottky. Tutaj mamy jeszcze kilka diodek. Sprawdzamy te diody teraz. Dziwnie nisko, nie? I to z dwóch stron. Ta dioda jest do wymiany na sto procent. A ta widać, że jest spoko. Dobra, od razu usuwamy tą diodę. A przy okazji sprawdźmy jeszcze tą. Wygląda, że jest ok. Ta też wygląda, że jest ok. Jeszcze tutaj mamy kilka takich małych. No i to wygląda dobrze. Dobra, czyli mamy do wymiany tą diodę.
Jak widzimy, jest to dioda o oznaczeniu S jedenaście. Sprawdźmy datasheet. No i proszę bardzo, mamy już datasheet diody. Jak widzimy, jest to dioda Schottkiego na sto woltów i jeden amper. Ja dokładnie takich diodek nie mam, ale mam bardzo podobne. Więc wrzucimy sobie tutaj zamiennik. Ale może jeszcze przed wrzuceniem zamiennika sprawdźmy teraz, jak zachowują się tutaj napięcia. Podejrzewam, że za wiele się nie zmieni, ale sprawdzić warto. Ok, krokodylki podpięte, włączam zasilanie. zero i sześć dziesiątych wata, sprawdźmy teraz napięcia. O wow, zobaczcie, mamy dwanaście woltów. Zaraz, zaraz, wcześniej mieliśmy czterdzieści osiem. Tutaj. I przetwornica na tym kondensatorze i przetwornica nie startowała. A po wylutowaniu układu przetwornica w magiczny sposób zaczęła startować. No dobra, mamy dwanaście woltów tutaj. dwanaście woltów na wejściu przetwornicy. Co mamy na wejściu? trzy i trzy dziesiąte wolta. Elegancko. Na drugiej przetwornicy jeden i dwie dziesiąte wolta. Elegancko, mamy napięcia dobre. Ale zobaczcie, diody się nie świecą. I tutaj jest pewien haczyk. Jeżeli po wylutowaniu tego układu scalonego, a wiedząc, że mamy wszystkie napięcia dobre, ten układ scalony steruje diodą power. To jest bardzo dziwne, nie? Ale czasami tak jest w tych switchach Netgeara. Więc najprawdopodobniej po wlutowaniu tego układu wszystko powinno wstać. Ale co ciekawe, sprawdźmy teraz, czy będziemy mieć jakąkolwiek aktywność tutaj na tych portach. Podejrzewam, że jeżeli procesor oczywiście nie jest uszkodzony, to powinniśmy mieć aktywność na portach. Dobra, skrętka przygotowana. I teraz pytanie za sto punktów. Czy będziemy mieć jakąkolwiek aktywność tutaj? Zobaczcie, widzicie to? Mamy zieloną diodę, czyli mamy aktywność na porcie. Ciekawe, czy na wszystkich portach będzie. O, tutaj mamy pomarańczową, czyli zestawił się na sto megabitów, ale być może to tylko styki. No i zobaczcie, zielona. Czyli procesor mamy sprawny. A przynajmniej jedną jego część odpowiedzialną za komunikację z portami. Sprawdźmy, czy mamy w ogóle jakąś aktywność tutaj na tych portach. Po włączeniu bezpośrednio, bo szczerze powiem, że nie zauważyłem. Wyłączyłem i teraz włączam. No i zobaczcie, nie ma żadnej aktywności, że ten switch się w ogóle uruchomił. Muszę poszukać tego układu scalonego, zaraz zobaczymy, co to jest. Wydaje mi się, że miałem te Broadcomy. Ok, jest to Broadcom, jest to B C M pięć dziewięć jeden zero jeden i wydaje mi się, że chyba jeszcze mam jeden taki scalak, jeden mi taki został, muszę przeszukać swoje zapasy. Zobaczcie, mam taki scalak, to jest dokładnie to samo. Nie wiem, czy on jest nowy, podejrzewam, że jest z wylutu.
Najprawdopodobniej jest z wylutu, no ale jeżeli będzie sprawny, to mi to pasuje. No ale wiadomo, jak to z wylutu, może sprawny nie być. Mogłem przy okazji wymienić cynę na ołowiową, byłoby prościej, bo już by pewnie zaczęła się topić ta cyna. A tutaj ta bezołowiówka niestety potrzebuje większej temperatury. A w tej chwili mam minimalny nadmuch, żeby nie zdmuchnąć tego układu. Dobra, sprawdźmy, jak to się wlutowało. W sumie to nawet nie trzeba by było tego poprawiać lutownicą. Ale pro forma i tak i tak oczywiście to zrobię. Wszystko ładnie wycentrowane. Jest elegancko. No dobra. Tak jak mówię, jeszcze poprawię to cyną ołowiową. No dobra, mamy to. Widzę, że układ jest dobrze wlutowany. Teraz została nam dioda ta tutaj. Znalazłem już diodę. Jest to S jeden G i nie jest to dioda Schottkiego, jest to zwykła dioda prostownicza, ale podejrzewam, że tutaj wszystko będzie w porządku. Po prostu tą diodę wyciągnąłem z innego układu P O E, z innego switcha, w którym wystrzelił procek, który jest już niemożliwy do zakupu. Byłem przekonany, że mam diod Schottkiego cały worek na sto woltów, jeden amper albo nawet dwa ampery. No ale wiadomo, jak to po przeprowadzce, no nie wiem. Kupowałem je tuż przed przeprowadzką i one nie były jeszcze po prostu pokatalogowane i posegregowane, więc no cóż, gdzieś są, ale nie wiem gdzie. W porządku. Układ zamontowany, dioda zamontowana. Włączamy zasilanie. Mam nadzieję, że dym nie pójdzie z tego układu. Te układy się grzeją same z siebie, one, one powinny się grzać do czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu stopni w idlu, więc ok, włączam zasilanie. Równo jeden wat. Zobaczcie, mamy diodę power, czyli tak jak mówiłem, ta dioda jest sterowana z tego układu. Sprawdźmy na początku, czy będziemy mieć tutaj P O E. Mamy tester, kabelek podłączony. Wpinamy się do portu. Ok. I co tu mamy? Wszystko w porządku. P O E czterdzieści siedem i siedem dziesiątych wolta. I zobaczcie, świeci się druga dioda. Czyli jak najbardziej ok. Sprawdzamy inne porty.
Czyli P O E mamy załatwione. I jak również cały switch najprawdopodobniej mamy załatwione. Tutaj mamy przycisk reset. Zresetuję teraz switch do ustawień fabrycznych. Albo wiecie co, jeszcze na początku zobaczymy, czy switch da nam tutaj w ogóle jakieś oznaki życia na samym starcie. Wyłączam zasilanie. Nie, zobaczcie, nie miga w ogóle diodami. Przeważnie switche migają tymi diodami na starcie, a ten nic, absolutnie. Może tutaj oprogramowanie się nie podnosi, też tak może być. Zaraz sprawdzimy to na domyślnym adresie I P. No i zobaczcie, mamy to. Tak jak mówiłem, trzeba było po prostu zresetować switch do ustawień fabrycznych i włączyć mu D H C P, bo na ustawieniach fabrycznych miał na stałe przydzielony adres I P. No i po włączeniu D H C P wszystko zaczęło śmigać u mnie w sieci. W porządku, jeszcze przetestuję, jak idzie kopiowanie plików. Przetestowałem kopiowanie plików i tutaj wszystko jest w jak najlepszym porządku. Także sprzęt można uznać za naprawiony. Jeszcze będę musiał tylko posprzątać po sobie, no ale nie będę wam zawracał tym głowy. Wiadomo, szmatka, I P A i lecimy z koksem. Ok, dzięki, że obejrzeliście film. Jak zawsze zapraszam do następnego i tym razem następny film pojawi się już szybciej, ponieważ tak jak mówiłem na samym początku, zacząłem się już odkopywać z moich wszystkich bieżących spraw. Na razie.